I wystartowała seria druga na tym samym dystansie. Przypomnę Państwu, że jest to dwieście metrów stylem zmiennym. I tak na pierwszych dwóch torach wystartowały zawodniczki Lublinianki, na torze pierwszym Szczepanik Agata, na torze drugim jest Paulina Chmiel, na torze trzecim Katarzyna Głowacka z Łyki Głowy, na torze czwartym Kośnik Patrycja z Sparty Biłgoraj, na torze piątym Maja Tarkowska z Zawiślini i na torze szóstym zawodniczka z Skarpy Lublin Natalia Zrebek. Przypomnę Państwu, że zawodniczka Natalia Rebek jest podopieczną pana Andrzeja Śliwkowskiego, trenera Skarpy Lublin. I po przepłynięciu dwóch odcinków pięćdziesięciometrowych stylem delfinem i grzbietowym czasem minuta dwadzieścia dwa i siedemdziesiąt trzy setne. Na torze czwartym wystartowała Kośnik Patrycja ze Sparty Biłgoraj wygrywa. Na miejscu drugim połowę dystansu kończy Paulina Chmiel z Lublinianki czasem minuta trzydzieści jeden i osiemdziesiąt setnych. I trzy czwarte dystansu, czyli trzeci odcinek pięćdziesięciometrowy pokonany żabką, tak zwaną żabką, czyli stylem klasycznym. Kośnik Patrycja ze Sparty Biłgoraj kończy czasem dwie minuty szesnaście sekund i czterdzieści pięć setnych. Trochę się nam przetasowała stawka.
Zacięta walka o miejsce drugie, trzecie i czwarte. Miejsce pierwsze jest niezagrożone. Kościk Patrycja kończy dwieście metrów stylem zmiennym. Nieoficjalnie.